Cześć, jestem Max, witam Was na kanale Maksym102, gdzie będę kręcił o Fortnite. Będę robił jakieś różne wyzwania, challenge, pokazywał Wam nowe sezony, jakieś większe zapowiedziane aktualizacje. To jest mój pierwszy odcinek, nie gram jakoś mega zawodowo w Fortnite'a, no ale coś tam umiem. Będę też kręcił o ratowaniu świata, OG, reaktywacji czy nawet Lego. Wczoraj była aktualizacja i wraz z nią przyszedł OG sezon trzeci i właśnie chciałem zagrać jedną rundę i zobaczyć, jakie nowości dodali, więc już się przyłączam na OG. No a potem zrobimy sobie challenge w Battle Royale. Po grze w OG wam wytłumaczę jaki. Jedziemy.
And I roll the best, 'cause I got it going on.
Dobra, widzę, że to jest jakaś nowa miejscówka, więc myślę, że na nią się właśnie udamy. Dobra, widzę, że tu jakieś czterech typów leci, ale myślę, że powinienem tu przeżyć. Dobra, strzelają już. Dobra, tutaj nie. Zapomniałem wam też powiedzieć, że ja gram na padzie, znaczy na komputerze. O kurczę. Znaczy gram na komputerze, ale na padzie podłączonym. Dobra, gościu tu idzie. Na razie chyba jakaś nowa pompa, czy ona już była wcześniej? Tak, to jest chyba nowa pompa. Dobra, idę się z kimś poklepać. Dobra, lecę otwarte szybko. Dobra, tutaj słyszę skrzyneczkę. To też już by... O, typek. Ale to też już było wcześniej. W sensie w poprzednim sezonie. No. Dobra, to też było. Ten pistolet. Dobra, ktoś tam poszedł sobie już chyba. Tylko wychodzimy stąd. O nie, kroki. Dobra, żeby nikt mi pleców nie robił. O, już widzę chyba coś nowego. Nie, to też było wcześniej. W OG.
Tutaj nad nami skrzynka, więc sobie ją weźmiemy. I uwaga, tego nie było. Kuszy nie było na 100%. Aha. Nie niszczy ścian w ogóle. A nie, przepraszam, niszczy. 3 i 2. Po jednym niszczy ściany, moi widzowie. Po jednym ściany niszczy. I co jest najlepsze? Ma nieskończoność amunicji. Tego też się nie spodziewałem. Dobra, uleczymy się. W ogóle ile ona zadaje? 68, pojemność magazynu 5? Czas przeładowania 2 sekundy ponad. No, nie jest jakoś mega zadziwiająca. O, ktoś strzela. Tak, jest tam. On snajpi. Proszę Państwa, on snajpi. Dobra, rzucam mu granat. On mnie nie widzi. A nie, dobra, to niszczy ścianę po jeden. Dobra, ja go olewam. Kurczę, szkoda, że w OG nie ma... Autami się nie da jeździć, bo bym się karnął teraz, bo muszę się przejechać, bo zaraz mnie strefa dogoni. Czy on do mnie tam strzela dalej? Nie. To też było. O, tam jest gościu? Nie, wydawało mi się. O, dobra, snajpi. Pięknie. Dobra, strzela mnie tu snajperką. Nie dam rady. Dobra, to mnie uratowało, widzowie. To mnie uratowało. Naprawdę. Dobra, już nie ma więcej. Dobra, spylam.
Jeśli mnie zabiją, to koniec gierki. I gramy sobie w Battle Royale. W ogóle ta koronka to dalej tam leży i nikt jeszcze nie wziął. A nie, to jest już druga koronka. Sorry, przepraszam. Dobra, tam chyba nikogo nie ma. Dobra, skrzynka. Tutaj mamy beczkę osłony. Sobie wypijemy, bo idealnie zostało nam 50 HP do uleczenia. Tu jakieś zadanie zrobiłem. Da się wejść do stogów siana w tym sezonie? Nie, tak jak w poprzednim, nie da się wejść do stogów siana. Dalej odbijają te opony. O, kroki. Ogórek. Pompę biorę w łapę. Dobra. Is. Dobra, co my tu mamy? Kuszę tą samą. Lepszy karabin. I rękodzieło, tak? Rękodziało, przepraszam. To się tak tego też nie było. U, ściany dobrze bije. Zadaje ile taki fioletowy? 75 obrażeń. Sporo. I da się uzbierać 990 matsów. Tak jak było w poprzednim sezonie. I to sobie nie przypominam, żeby było w sezonie przedtem. OG sezonie. Czekaj, co to jest? Aha, dobra, to mnie zabije pewnie. Aha, dobra, to jest takie coś, ale mi się wydaje, że to już było. Więc nie zaliczamy takiego czegoś. Rękodzieło to jest to samo. Dobra, tu mamy skrzyneczkę. Minigun. Dobra, fajnie, fajnie. Miniguna mamy.
Dobra, nie chcę, żeby za długo trwał ten odcinek, więc sobie już wyjdziemy do lobby i pójdziemy na challenge Battle Royale. Dostałem chyba z Fortnite karnetu OG spray. Dobra, teraz challenge w Battle Royale. A ten challenge to musimy obrabować furgonetkę, pociąg i skarbiec w jednym meczu. Mamy na to 3 próby i też zobaczycie, jak sobie radzę w Battle Royale. Już dużo razy napadałem na pociąg, skarbiec, trochę mniej na furgonetki, bo trochę mi to ciężko się wydawało, ale ostatnio rozkminiłem to, jak to robić, więc myślę, że możemy zacząć.
I'm a gangster, but y'all knew that.
Dobra, więc tak. Myślę, że polecimy sobie na miasto portowe. Obrabujemy skarbiec tutaj. Przyjedzie w międzyczasie tutaj pociąg gdzieś będzie przyjeżdżał, kiedy ja właśnie będę kończył. Pójdziemy sobie na pociąg obrabować, no i potem znajdziemy gdzieś furgonetkę. Dobra, wylądowaliśmy. Leci tutaj jeden gościu. Ale myślę, że on nie jest groźny, bo ma lotnię z karnetu. Dobra, tu jakiś wylądował knypek. Kurczę, dobra, bambik to jest, ale myślę, że... Dobra, pałkę mam. Chłop, tu jest tyle typów. Ja nie mogę. Dobra, ja... Albo dobra, ja ich oleję po prostu. Wiecie co, nie oleję ich. Dobra, idziemy sobie szybko zaatakować skarbiec, bo nam pociąg ucieknie, a nie chciałbym tak. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, spylamy. Te boty są bardzo łatwe, więc myślę, że nie będzie trudno. Prawdziwe. Do widzenia. Dobra. Ten też jest łatwy. Trudniejszy, ale też jest spoko. On ma tą pompę, którą się przeładowuje pół godziny. Dobranoc. Dobra, mamy już ogarnięte. Ej, dobra, tu gościu jest prawdziwy.
Dobra, szybko jakieś bronie. O nie. O, Jack Jacka sobie wypijemy. Dobra, szybko, bo no nie, no on mnie przeszukał. Proszę państwa, to jest nie fair, nie? Dobra. No nie, no zabił mnie, proszę państwa. Dobra, myślę, że zrobimy ten sam sposób. Pójdę tu i poczekam na pociąg, a potem znajdę furgonetkę gdzieś. No i tak postaram się zrobić ten challenge. Furgonetka już jeździ? Ej, co jest, proszę państwa? Furgonetki już jeżdżą. To chyba się w tej aktualizacji stało, bo furgonetki dopiero po jakimś tam czasie się pojawiały i nie jeździły. No ale to musiało się zmienić. No dobra, lepsze nawet takie coś. Bo potem trzeba czekać na te furgonetki. Dobra, biorę tu termit, jakieś te leczenie. Dobra, to mi się może przydać na boty. Aha, to mi nic nie dało, bo byłem za daleko. Dobra, osłonkę sobie weźmiemy. Dobra. Dobra, tutaj mamy złoto. Nie, jak mi to się strzeliło samo?
Nie umiem budować. O nie. Szybko. Dobra, ja się muszę uleczyć. Dobra, pociąg już jedzie. Dobra, chyba wszystko tu już zebrane. A nie, jeszcze tu jest jedna skrzynka. Bardzo mnie jakoś trzęsie. Samo mi strzela i w ogóle tak dziwnie mi zacina. Dobra, mam tu gdzieś drzwiczki. Dobra, lecimy sobie na pociąg. Dobra. Dobra, fajnie. Mamut mityczny. Ile tu jest golda? Dobra. Tommy gun. Dobra, i mityczna pompka, proszę państwa. Ej, nie ma mitycznej pompy, co jest? Mitycznej pompy nie ma. Albo ukradł ktoś... Ej, nie ma mitycznej pompy. Dobra, widzowie. Od dzisiaj na początku nie ma mitycznej pompy. Chyba że mi się coś zlagowało, ale nie. Bo bym to już dawno wiedział. A nie, czekaj, tu coś się błyszczy. To jest chyba mityczna pompa. No weźcie mi ją, odsuńcie. Tu jest mityczna pompa. Tak, widać ją tu. Widać ją tu. Tylko nie, tylko jest zakopana, ja jej teraz nie wezmę, proszę. To sobie damy tu. No nie, ja nie wezmę tego. No szkoda. Ej, dobra, tu jest gościu. Dobra, łatwo. No nic, dobra, spylamy stąd. Chociaż mam dwie mityczne rzeczy. Tommy Guna i mamuta. I medalion w ogóle mam, to też jest fajne. Dobra, wsiądziemy sobie do autka i popatrzymy na mapę. Dobra, mapa. Gdzie są jakieś furgonetki? Tutaj mamy furgonetkę i na nią się teraz udamy. Ale lot! Dzień dobry.
Kurczę, ten minigun jest niecelny. O nie, on nie przyjedzie. Ej, dobra, kolego, ja muszę do ciebie wejść tam. Dobra, oni się sami zablokowali. Dobra, dostał. I jeszcze ten tylko musi dostać. No i dobra. Spokojnie, panowie, ja wam nic nie zrobiłem. Panowie, panowie. Dobra. Dobra, widzowie. Challenge zrobiony. Myślę, że to już będzie powoli koniec odcinka. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jeśli chcecie ze mną zagrać, to oczywiście wpisujecie sobie maksym102, no i sobie ze mną pogracie. Oczywiście subskrybujcie, dawajcie łapeczki w górę. Narka.